Dzień dobry. To już? Jestem prawdziwą, prawdziwą influ teraz. Dzień dobry, cześć. Dzisiaj chciałabym Wam <laughs> opowiedzieć. Chyba to dzisiaj nie wyjdzie, ale jaja. Nie, nie mogę. Śmiać mi się chce. Tam jest ten krem, którego szukałam. Cześć, dzień dobry. Witam Cię serdecznie. Dzisiaj chciałabym opowiedzieć o 5 wymaganiach, które należy spełnić, żeby dostać się do szkoły lotniczej i nie byle jakiej, bo mojej. I wiadomo, każda szkoła lotnicza może mieć te wymagania całkowicie inne. Jednakże większość z nich, jeżeli mówimy o prywatnych szkołach lotniczych, się nie zmienia. Po prostu to są takie podstawowe wymogi, gdzie no jakby trzeba je spełnić. Więc nie ma tego dużo i nie są to jakieś skomplikowane rzeczy, więc właśnie to Wam chcę opowiedzieć, że no, że każdy może. <laughs> Pierwszą rzeczą, jaką należy mieć lub nie mieć, nie wiem, trzeba by być po prostu w wieku między 18 a 33 lata. To chyba nie jest ciężkie. To znaczy, tego nie idzie zmienić, tak? Czyli jeżeli mamy jakiś wiek, no to już tego nie zmienimy, więc albo się kwalifikujemy, albo nie. I teraz uwaga, jeżeli ktoś jest ponad, jakby jeżeli ktoś ma ponad 33 lata, to nadal może zostać pilotem, ponieważ wtedy po prostu kwalifikuje się do nauki typowo prywatnej, więc myślę, że są takie szkoły, które oferują wtedy jakby, wiecie, taki fully program, który jest dedykowany takim osobom i wtedy uczycie się we własnym tempie i w ogóle, ale jeżeli chcecie dostać się do szkoły lotniczej takiej ogólnej, gdzie jest grupa, gdzie są uczniowie, no to wtedy należałoby właśnie mieścić się w tym limicie, czyli 18-33 lata. Drugą rzeczą, która jest wymagana, trzeba ukończyć zwykłą szkołę średnią. I tutaj też nie ma jakiegoś specjalnego wymagania, bo jeżeli jesteśmy w strefie Unii Europejskiej, to tak naprawdę jeżeli jesteśmy z Polski, to nieważne w jakim kraju chcemy studiować, czy to będzie Hiszpania, Niemcy, czy tak jak w moim przypadku Norwegia, gdzieś tam jakby to jest wszystko w Unii, Nasza matura jest uznawana. A przepraszam, nie trzeba mieć matury. Trzeba mieć skończoną szkołę średnią. I to tyle. Czyli jakby liceum, technikum, nie ma obowiązku posiadania matury, no ale niestety nie zawodówka. Trzecia rzecz. Trzecia rzecz, myślę, że jest najtrudniejsza i jakby najbardziej kosztowna, <laughs> bo jest to po prostu certyfikat medyczny. Ja Wam pokażę mój, bo mam go akurat tutaj. Certyfikat medyczny, który należy zdać w specjalnym ośrodku do tego dedykowanym, gdzie... O, tutaj. Tak to wygląda. Dobra, nie wiem, jak mam to fajniej pokazać, ale to jest po prostu taki kawałek papieru. Tutaj jest napisane jakby data ważności i to, że mamy klasę pierwszą. Ja opowiem o tym w innym odcinku, trochę bardziej szczegółowo, jak to się zdobywa, co tam się robi i w ogóle, ale tak jak powiedziałam, to jest jedna z najtrudniejszych rzeczy, która gdzieś tam stoi na przeszkodzie do rozpoczęcia nauki. Czwarta rzecz. Czwarta rzecz to wzrost. Należy jakby mierzyć pomiędzy 150 a 200 centymetrów. I tutaj też to jest jakby 150 to jest takie minimum minimum i 200 to jest takie naprawdę maksimum. I teraz tak, w różnych szkołach różnie się do tego odnoszą ludzie, bo jeżeli ktoś jest pomiędzy 150 a 160 centymetrów i pomiędzy 190 a 200, przed rozpoczęciem nauki dobrze jest, jeżeli taka osoba spróbuje usiąść w kokpicie i po prostu sprawdzi, czy... Przepraszam. <laughs> I po prostu sprawdzi, czy pasujesz ciałem <laughs> do samolotu. I piąta rzecz, już ostatnia. Nie wiem, czy to jest też łatwe, czy trudne, bo wydaje mi się, że to w każdego wypadku będzie inne. O tym też nagram odcinek. Dzisiaj jest taki bardzo ogólny, a później skupimy się na poszczególnych punktach. To jest zdanie egzaminu jakby takiego wewnętrznego danej szkoły i część szkół to ma, część nie, ale no większość jednak ma. I to jest taki test, czasami odbywa się online, czasami jest jakby na miejscu w danej szkole, gdzie Trzeba zrobić kilka rzeczy i to mogą być techniczne pytania, mogą być a propos jakiejś wiedzy już lotniczej albo z języka angielskiego, ale jakby to w ogóle naprawdę nie martwcie się tym, bo to do niczego nie zobowiązuje, to w ogóle Was nie skreśla, to jest tylko rozeznanie w temacie, jakie są Wasze możliwości i jakby na jakim jesteście etapie. I to naprawdę nie jest ciężkie. Znaczy moje, wydaje mi się, że nie były aż takie ciężkie, ale to tak jak mówię, opowiem później. No i to by było generalnie na tyle z wymagań, które postawiła moja szkoła. Oczywiście, jeżeli aplikujemy do szkół, które nie są w Unii i jakby musimy mieć pozwolenie na wizę, warto się też tym zainteresować. Także dziękuję Wam za dziś i do zobaczenia kolejnym razem.